Witam wszystkich. Przedstawiamy kolejny tutorial firmy autodoc przedstawiający wymianę części samochodowych. Przed rozpoczęciem oglądania filmiku włącz napisy. Dziękujemy. Narzędzia potrzebne do wymiany. Nie przegap naszych najnowszych interesujących filmików. Pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrybuj oraz w ikonę dzwonka. Każdego tygodnia mamy zamiar dodawać nowe filmiki. W celu zasięgnięcia większej ilości informacji sprawdź znajdujący się pod filmikiem opis produktu. Sprawdź znajdujący się poniżej opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. Pomóż nam być jeszcze lepszym. Pozostaw swoje komentarze. Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Jeśli go polubiłeś, kliknij przycisk lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia! Śledź strony naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Wszystkie linki znajdują się w opisie.